Cześć, chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć, jak poradzić sobie z takim zadaniem, gdzie trzeba na przykład policzyć, ile jest pudełek na jakiejś półce, albo miejsc parkingowych, albo na przykład domów w jakimś rzędzie. Dlatego, że dużo osób, nawet maturzystów, robi tutaj błąd. Jak to zazwyczaj liczymy? Zazwyczaj większość osób liczy tak, że bierze sobie pudełko z większym numerem i z mniejszym numerem i po prostu odejmujemy, tak? Od 57 odejmujemy 19 i wychodzi nam 38. Ale niestety to nie jest prawidłowy wynik, a większość osób myśli, że to już jest ten wynik, którego potrzebują. Dlaczego tak nie jest? Dlatego, że musimy jeszcze do tego wyniku dodać 1 i dopiero ten wynik to jest nasza prawidłowa odpowiedź, czyli w tym przypadku tutaj w rzędzie mamy 39 pudełek. Ale teraz dlaczego tak się w ogóle dzieje? Czemu tak jest? Pokażę Ci to na prostszym przykładzie, żebyś mógł to lepiej zrozumieć. Zobacz, powiedzmy, że mamy 9 pudełek i chcemy powiedzieć, ile jest pudełek pomiędzy czwartym a dziewiątym. No tak policzymy sobie ręcznie, no to mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6 pudełek. I zazwyczaj robimy tak, że od 9 odejmujemy 4, no i wychodzi nam 5, czyli widzisz, ten wynik jest nieprawidłowy. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że odejmując 4, odejmujemy te wszystkie pudełka, włącznie z tym jednym ważnym, od którego to wszystko to się zaczyna. Więc teraz musimy to pudełko z powrotem dodać. Więc jak do tego wyniku dodajemy 1, wychodzi nam 6 i to jest prawidłowa odpowiedź, która zgadza się ze stanem faktycznym. Jeżeli chcesz dowiedzieć się o kolejnych ciekawostkach i takich tipach, jak rozwiązać różne zadania o wiele szybciej niż ucząc się tego w szkole, to zapisz sobie mój profil, a myślę, że na pewno nie pożałujesz. Cześć!